Siemano, z tej strony ZolTriXx, a to są takie szybkie wyjaśnienia odnośnie moich serii. Więc tak, po pierwsze, na pierwszy, na pierwszy palec idzie yy, World of Warcraft. Mm, Dlaczego go nie będzie? Dlatego, że po prostu ostatnio, no to ostatnio, jakieś parę miesięcy temu, dwa miesiące temu, chyba, albo nie, z parę tygodni temu to było. Nagrałem odcinek z WoWa dwugodzinny i nabiłem tam kilka leveli, nawet sporo leveli tam nabiłem. I po prostu chciałem to w partach podzielić, żeby to wrzucić na YouTube i w partach to podzielić, żebyście to w partach oglądali. A niestety musiałem coś zdupić i wyszła kapa. Opóźnienie głosu było chyba z jakieś cztery minuty. Dźwięk, znaczy obraz gry był całkiem rozwalony, czy ten popsuty. No i po prostu wyszła kapa z tym WoWem. Yy, dobra, druga rzecz. G T A San Andreas. Tak samo może zostać zawieszona, dlatego że po prostu nie kręci mnie do grania w to. No. Yy, zacząłem, w, na, zacząłem to nagrywać dlatego, że... Hmm, jak sobie to powiedzieć. Po prostu nie miałem co nagrywać. Teraz mam Max Payne'a, teraz gram na Ravi. Mogę to i to nagrywać. Także WoW i Met, i WoW i G T A San Andreas zostają zawieszone na moim kanale. No i to było na tyle. No to dzięki, że oglądaliście, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.